Na świecie jest nas siedemnaście milionów, a w Polsce około czterdzieści tysięcy.
Mózgowe porażenie to nie choroba, którą możesz się zarazić.
To nieprawidłowości, które mogą objawiać się różnymi trudnościami.
W chodzeniu.
W mówieniu. W jedzeniu. W kąpaniu.
W ubieraniu.
A nasza codzienność?
To nauka. Spotkania. Zabawa.
Ale nie zawsze wszystko idzie gładko.
Czasem jest pod górkę. I nikt się nie poddaje.
I krok za krokiem idziemy do przodu.
Każdy dzień to okazja do realizowania swoich pasji i zainteresowań.
Jesteśmy tacy sami!